Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem, ze mną zawodnik, który jutro będzie miał szansę wygrać wielki turniej Gromda 18 JAPA z Radomia, dobrze mówię?
Tak, dokładnie, JAPA z Radomia.
Słuchaj, przyjedzie jutro dużo, dużo tutaj osób do Pionek wspierać ciebie, no bo Radom niedaleko, Pionki blisko, także chyba gwardia kibiców się szykuje.
Myślę, że tak. No. Wszyscy tutaj moi znajomi deklarowali, że przyjadą, tak. Jedni dostali bilety, drudzy no, już niestety ich nie było, więc tak to wygląda, ale na pewno przed telewizorem będą dopingować.
Wspólny nasz kolega, właśnie tutaj teraz idzie, <laughs> robi zdjęcia, będzie jutro u Ciebie w Narożniku. Jak przygotowania właśnie przebiegły w klubie u senseja Łukasza?
No, były bardzo ciężkie, no, pilnował mnie na pewno i myślę, że wykorzystam to, co mi przekazał.
Nastawiasz się na wygrywanie w tych pierwszych rundach, czy jednak jesteś tak przygotowany, że któraś z tych walk, nawet i pierwsza, może wyjść na tą rundę nielimitowaną, a wtedy tam wiadomo, kondycja będzie grała kluczową rolę.
Raczej nie będę się nastawiał na pierwsze rundy, bo zawsze tak chciałem robić i po prostu różnie to się kończyło, tak? Na wariata lecieć to po prostu no, ustrzelisz albo i nie, tak? A tutaj też nie ma zawodników z przypadku, więc ciężko jest ustrzelić, tym bardziej w pierwszych rundach, kiedy każdy ma tlen no, zawodnika, tak? No, to są duże chłopy, tak?
Czyli ten mental już jest u Ciebie zmieniony, bo właśnie ja pamiętam Cię z wcześniejszych występów, to właśnie bardzo mocno zawsze wchodziłeś w pojedynek, chciałeś urwać głowę od samego początku.
No i ostatnio mi urwał. <laughs> Dlatego mi nie było 2 lata, tak? No, musiałem się pozbierać troszkę psychicznie, bardziej psychicznie. Więc myślę, że jestem zebrany i jutro będę chciał to pokazać.
Ale ogólnie, patrząc teraz z biegiem czasu, taka porażka może wpłynąć tylko na Ciebie pozytywnie, bo zebrałeś taką cenną lekcję.
No bardzo cenna i bardzo bolesna. Może nie tyle pod względem fizyczności, tak, ale no, głowa bardzo siadła po tym, no, muszę przyznać to, tak.
Fizyczności. Czyli były jakieś problemy, ja mówię, sam się osobiście z depresją, nerwicą zmagam, było coś w tym, czy bardziej to było takie przełamanie tylko nerwowe?
No to były tak właśnie przełamanie nerwowe, tak. Po prostu nie mogłem wrócić, długi czas, nie mogłem się zebrać do treningów, do czegokolwiek, do sportu, tak, no.
Ale wszystko dobrze, że wróciło na dobre tory. Ogólnie teraz te przygotowania, które miałeś, to pierwsza z trenerem tutaj Łukaszem, czy wcześniej też już współpracowaliście razem?
Nie. Ja Łukasza wcześniej obserwowałem, tak? Wiedziałem, że po prostu z jego klubu wychodzą dobrzy zawodnicy, tak? Każdy tam jest technicznie bardzo wyszkolony, tak? Dlatego też widziałem, że chłop wie, o czym mówi, tak, i zaufałem mu i znaczy bardziej on zaufał mi, że po prostu będę się przykładał do treningów, no i myślę, że jutro go nie zawiodę.
Jeśli chodzi o Łukasza, to wiemy, że jego tata Mirosław Guzik to wspaniały karateka, no też wielki fighter. Przychodził nieraz na trening, kiedy trenowaliście, uzyskałeś jakieś od niego wskazówki?
Tak. Był na sparingach i też przekazywał mi swoją wiedzę, więc myślę, że no, będę się starał ją przełożyć jakby na ring, tak? No bo ciężko jest też to nauczyć się jednej rzeczy na przykład, tak, ale później ją po prostu przełożyć na ring, no to jest dosyć to jest ciężkie, tak, połączyć to, tak.
Ostatnie pytanie, Japa. Z losowania jesteś zadowolony, czy jednak spodziewałeś się innego przeciwnika?
Nie, nie spodziewałem się nikogo, no bo ja tutaj przychodząc to nie patrzyłem, z kim będę walczył, nawet nie patrzyłem dokładnie, kto jest w turnieju, a kto nie, no bo co, no kogo bym nie wylosował i co miałbym powiedzieć, że nie, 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 ten mi odpowiada, pan, ja dziękuję. <laughs> No, jestem tutaj po to, żeby się po prostu bić, tak, a jeden jest mocniejszy, drugi jeszcze bardziej mocniejszy, tak, to nie ma słabych przeciwników, uważam, tak, no bo każdy, kto tu przychodzi, tym bardziej ktoś, kto jest już tutaj kolejny raz, a z tego co wiem, ten chłopak jest już tu kolejny raz, więc on wie, po co tu jest, tak? No.
Japa, życzę Ci jutro, żebyś wygrywał swoje pojedynki. Dzisiaj odpocznij, no i co? Jutro się widzimy, mam nadzieję, po Twoim zwycięstwie.
Dokładnie.
Dzięki.
Blachy Minda. Firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.